Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Usagiri. Moi drodzy, w ostatnim odcinku nasza koleżanka Białowosa trafiła do szpitala, znaczy musiała pójść do tego szpitala na jakieś rutynowe badania i my zostaliśmy z tą drugą koleżanką, nie rozróżniam ich imion, więc będzie Białowosa i druga koleżanka. Więc zostaliśmy z tą drugą koleżanką sami w domku i skończyło się tak, że razem braliśmy kąpiel. Ja jej myłem włoski, ona później mi też. Więc skończyło się dobrze, ok? Spędziliśmy naprawdę bardzo sympatycznie czas. Nasza białowosa koleżanka już wróciła do domku. Królicze koleżanki sobie grały, my poszliśmy spać, obudziliśmy się, ponieważ z salonu dobiegają jakieś dźwięki. Czy coś im się stało? Czy, nie wiem, ktoś się porwał, a może po prostu siedzą i grają dalej. To jest w sumie opcja, która jest najbardziej prawdopodobna. I moi drodzy, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Jeśli czekaliście na kolejny odcinek z Usagiri, no to wiecie, co macie robić. Dużo łapek w górę. Nazwij postać Kalesony. Owo! Lajkujcie, żeby widział. 329 lajków miał ten komentarz, nie mogę przejść obojętnie. Więc nasz główny bohater dzisiaj będzie się nazywać Kalesony. Pan, już nie demonetyzacja. Od dzisiaj jesteś panem Kalesony. I pamiętajcie, żeby w komentarzach dzisiaj również pisać jakieś wasze propozycje na nick naszego głównego bohatera. Jaki ma po prostu mieć nick w przyszłym odcineczku. A, pan Kalesony, to ja! Zastanawia się Kalesony, co to za dźwięki się wydobywają. Zeszliśmy, a tam Windy! He? Wiesz, która jest godzina? Nie. Długo po północy. O! Niedługo kończę, prawie pokonałam tego potwora. Tak jak mi się wydawało, że po prostu grają. Tylko 5 minut, obiecuję! Ta gra jest niesamowita. Pozwól jej dokończyć, powiedz, dobra, niech sobie gra, chodźmy spać. Okej, 5 minut, ale nie więcej. Dlaczego tutaj taka opieka nad tymi dziewczynami? Niech sobie gra ile chce. No bez przesady. Po załatwieniu potrzeby rzuciłem okiem do salonu. Dobra, nie musiałeś mi tego mówić, co robiłeś w toalecie, naprawdę. Nie była nam potrzebna ta informacja, właśnie ją wyłączyłam. Dobrze. Okej, i dobranoc. Dobranoc. Windy, możemy porozmawiać? Dzień dobry, cześć Windy, tak? Myślisz, że mogłabyś pójść sama do księgarni? Do księgarni? Do tej, którą kilka razy minęliśmy. Dokładnie do tej. Wydaje mi się, że jesteś gotowa na prawdziwy test niezależności, ale nie jestem pewna, czy jestem gotowa. Jesteś, moim zdaniem. Myślisz, że dasz sobie... Pominąłem, ale pewnie czy myślisz, że da sobie radę. Dam ci trochę pieniędzy, żebyś mogła kupić książkę, jaką chcesz. Dowolną? Coś tu lata, co za gówno. Tak, tak, dowolną. Co tylko zechcesz. Do tej kwoty oczywiście. Cóż, Już poszłam sama do sklepu spożywczego. Dokładnie, dasz radę. Po prostu chcę, byś doświadczyła innych rodzajów sklepów. Ale ja się boję. Będzie dobrze, już przestań narzekać. Wydawało mi się, że tak będzie. Ale jak się czułaś, jak już poszłaś do spożywczego? Wydaje mi się dumę. Chcę, byś była w stanie radzić sobie sama. No, dziękuję. Będzie dobrze, ja się podrapię po oczku, a ty marsz do tego sklepu. Ale co z Misty? Misty jest... O, jestem jaka? Dlaczego nie pozwalasz mi iść samej? Bo się chyba zgubisz, tak? No, ponieważ nie wydaje mi się, że jesteś gotowa. Oj, weź, zaraz się obrazi. Ale to jest niesprawiedliwe! Dlaczego? No, mi też dobrze idzie w nauce. Tak, nie zaprzeczę. Ale pewnie jesteś bardziej rozszczypana. Dlaczego bardziej ją lubisz? Nie, to nie dlatego. Obie jesteście moje ulubione. Obie jesteście cudownymi dziewczynami. Każda na swój sposób. No więc dlaczego? Misty, sposób, w jaki się zachowujesz, jest powodem. Właśnie teraz dałaś przykład. Obraziła się, widzisz? Nie rób tak, bo nic ci będzie z cimci rimci. Spróbuję później porozmawiać z Misty. Nie śpiesz się, to jest bardzo duży sklep, ale przyjdź, zanim będzie ciemno, dobrze? Oczywiście. I tak oto poszła do księgarni. A my zostaliśmy teraz sami z tą białowłosą. Ciekawe, co się wydarzy. Oglądałem telewizję, gdy... No, cześć Misty, no przepraszam. Misty, jeśli chodzi o... Chciałem przeprosić. O, słyszałam waszą rozmowę z Windy. Chyba rozumiem twoje obawy i... Cieszę się, że tak się o mnie martwisz. Ojoj, Misty, bardzo chętnie zobaczę, jak robisz takie rzeczy. Na pewno potrafię. No, będzie dobrze, więc co powiesz na to? Okej, daję mi... Będziecie śledzić mnie z Windy tak jak my ostatnio. Ale będziesz wiedzieć, że jesteśmy gdzieś w pobliżu. Nawet jeśli... Okej, następnym razem, gdy będziemy czegoś potrzebować do jedzenia, to pójdziesz. Windy powinna wrócić już. Windy wróciła. Misty leniwie odpowiedziała i przewróciła się na drugi bok. Dobra, kupiłaś co miałaś kupić? Dobły. Cześć koleżanko, cześć. Jak było? Sklep był wielki. O, nie mogłam się zdecydować, co wybrać. Chodziłam kilka razy w tą i z powrotem. Ale wybrałaś ostatecznie. A co ostatecznie kupiłaś? Gdy dinozaury rządziły ziemią. A co jeszcze było dla ciebie ciekawe? Encyklopedia życia morskiego. Gady i płazy, nietypowe gatunki. Naprawdę jesteś ciekawska, prawda? Chyba jestem? Jesteś głodna? Zróbmy jakiś obiad. O, tak, poproszę. Co robimy? Co powiesz na naleśniki? O, brzmi świetnie! Będzie trzeba jutro iść do Centrum Asymilacji Królików. Ech, nie lubię tego miejsca. Rrr. Co robicie? Naleśniki, naleśniory, dokładnie. Uwielbiam je. No to zróbmy je wszyscy. Windy, jak było w księgarni? Mieli naprawdę dużą kolekcję. O, trudno było mi się zdecydować. Ale ostatecznie kupiła książkę o dinozaurach, dokładnie. Wow! Kalesony! Mogę w czymś pomóc? Możesz poszukać kalesonów, albo je sama wylosować. Możesz zobaczyć, co możemy położyć na naleśniki. Może kremowy serek waniliowy? Zaczynam się robić głodny, Windy. I to Naprawdę głodny? Przygotuję stół. Dzięki. Nie pokazujcie mi teraz tych naleśników, proszę. Dobrze, nie pokazali, bo bym się zrobił naprawdę głodny. I tak oto poszliśmy do Centrum Asymilacji Królików. Wziąłem karteczkę, były tylko jeszcze dwie osoby, więc mój numer pojawił się przy pustym stanowisku. Chcę oddać mój raport patrona. Czy są jakieś zastrzeżenia co do programu patronów? Nie wydaje mi się. Wszystko jest dobrze, w porządeczku. Przejrzymy raporty i skontaktujemy się, jeśli będą jakiekolwiek problemy. Dziękuję. Życzę miłego dnia. Ja tobie również, kolego. Bądź koleżanko, nie wiem. To niesprawiedliwe! Nie, jeszcze nie skończyłam. Co one dwie... Co one robią? Co się dzieje? Czemu się kłócicie? Moja kolej! Nie! Tak! Nie! Ustaliłyśmy pół godziny każda, ale jestem w połowie walki z bossem! Dziewczyny kłóciły się o konsolę do gier. Uspokójcie się, poproś, by Misty oddała konsolę, poproś Windy, by chwilę poczekała. Nie wiem, która to która. Ja naprawdę nie wiem, która to która. Misty, Windy, dlaczego się nazywają tak podobnie? Ale dobra, przecież tutaj jest napisane, że albo odda, albo żeby ta poczekała. Dobra, czyli ty jesteś Windy? Ty jesteś Misty. Okej. Niech Windy trochę poczeka. No jak ma walkę z bossem, to niech przejdzie tego bossa, a później ta druga. Niech zacznie grać. Windy, daj te 5 minut. Oddaj mi to! Uspokójcie się. Nie ma mowy, moja kolej. No dobra. Wziąłem konsolę od Misty. Jeśli nie potraficie grać grzecznie, nie będziecie wcale. Oddam wam, jak przemyślicie swoje zachowanie. Dlaczego gada do nich jak do dzieciaków, jak mają po 20 lat? Jakiś czas temu obiecałem Misty, że wyślę ją samą do sklepu. Musimy kupić kilka rzeczy. Misty, możesz tu przyjść na chwilę? Chciałabyś pójść do sklepu spożywczego? Ja? No tak, przecież chciałaś, prawda? No to cóż, no tak, ale... Chcieć czegoś, a robić to to dwie różne rzeczy. Więc mówisz, że nie potrafisz pójść sama? Potrafię. Okej, masz pieniądze. Proszę, kup nam chleb i coś do niego. Szynka albo ser, będą dobre. Twój wybór. Dlaczego ja mam wybierać? Bo to jest część właśnie zadania. Będziemy ją śledzić? Zaufaj, nie, dobra, niech idzie sama, nie chce mi się za nią łazić. Nie, wiem, że sobie poradzi, dokładnie. Nie boisz się? Bać się czego? Że coś pójdzie nie tak, to tylko pójście do sklepu. No uspokójmy się, już nie róbmy nie wiadomo czego z pójścia do sklepu. Zaczynam się martwić. Ktoś zadzwonił do drzwi. No mówiłem, że wróciłam. Mówiłem, że wszystko będzie dobrze. Hej, i co przyniosłaś? Tehe, popatrzcie. W siatce był świeży chleb i słoik masła orzechowego. Miałem kupić coś do chleba i... wpadło mi to w oko na półce. To był dobry wybór? Oczywiście! Dzień po dniu, tydzień po tygodniu i zanim się zorientowaliśmy, był lipiec. Czyli który to jest miesiąc? Bo one w którymś tam miesiącu mają odejść. Wiecie, czym są kręgle? Czy to nie jest rodzaj gry? Dokładnie. Toczy się kule po torze. A dlaczego nas o to pytasz? Bo dzisiaj chciałybyś się spróbować? Właśnie, bo dzisiaj idziemy, moi drodzy, na kręgle, tak? Tak, jestem zainteresowana. Dobrze, no to ubieramy się i idziemy na te kręgle. Co powiecie na jutro? Jej, okej. Jesteśmy.
Dobry. Nigdy nie widziałem takiego miejsca. Jak to działa? Bierzesz kulę, rzucasz ją i ma trafić w kręgle, nie? Jak zbijesz wszystkie, to jest supi. Jak nie zbijesz nic, to nie jest supi. Tłumaczę najlepiej na świecie. Zostawcie lajka za moje tłumaczenie. Możemy zrobić turniej, ale skoro to wasz pierwszy raz, chyba to nie ma sensu. A jak kula wpadnie tu, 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 nie wiem jak to się nazywa dokładnie, ale jak wpadnie tutaj, to nie zbijecie nic i w sumie to jest największa klapa. Po prostu zmieniajmy się. Patrzcie, wziąłem kulę do kręgli. Trzeba trzymać kulę w ten sposób, a potem wziąć zamach. Nie wiem, co zbiłem, nie było pokazane, tylko słychać było. O, wow, niemal wszystkie zostały przewrócone. No dobrze, dziewczyny, spróbujcie. Ja pierwsza! Nie, ja! O, Kalesony, ty zdecyduj. Dobra, to zamknę oczy, zrobię tak i to będziesz ty. Misty, podejdź tutaj. Dobra, Misty, dawaj. Rzucaj pierwsza. Wycelowała i potoczyła kulę prosto na środek. Króliki mają dobrą koordynację ręka-oko. Jej, niesamowite, będzie mi ich brakować. Mi też, dlatego trzeba się śpieszyć. Kalesony? Coś nie tak? Martwimy się o ciebie, dlaczego się o mnie martwicie? Ostatnio wyglądasz na smutnego. I co chcecie w związku z tym zrobić? Czy coś się stało? Nie, wszystko jest... Będę musiał niedługo znowu iść do CAK, Centrum Asymilacji Królików. Po prostu to będzie ostatni raz, gdy są ze mną. Nie lubię tego. W takim razie... Co w takim razie? Co jeśli ja pójdę za ciebie? Powiem im osobiście, że wszystko jest w porządku. Misty, nie wiem, czy to jest dozwolone, ale z drugiej strony jedyne, co trzeba zrobić, to oddać im dokumenty. Jeśli mogłabym coś powiedzieć, wydaje mi się, że to dobry pomysł. Wierzę, że Misty da sobie radę. Ach, w porządku. Wszystko, co musi zrobić, to oddać dokumenty w naszej sprawie. Cały wasz postęp do tej pory jest zapisany. Naprawdę doceniamy wszystko, co dla nas robisz. Naprawdę, to cieszę się. A co tak nagle? Wyglądasz na przygnębionego, więc chciałem poprawić humor. Dzięki. Nie lubię widzieć, że jesteś smutny. To nic takiego. Wszystko jest okej. Nie przejmujcie się mną. No, idźcie spać. Jest późno. Okej. Okej, sprawdźmy, czy wiesz wszystko. Idę pod wskazany adres. Wchodzę, pobieram numerek i wybieram w komputerze program patronów jako wydział. Później, no idziesz, czekasz cierpliwie i dajesz te dokumenty. Dokładnie tak, koleżanko, dasz sobie radę. Ja w ciebie wierzę. No, nie musimy tego czytać. Ja wierzę w to, że sobie dasz radę. Misty wróciła z CAK. O, dobra. I co, dała sobie radę? Zaczęliśmy się martwić, długo cię nie było. Pewnie była kolejka. Byli naprawdę zaskoczeni, że przyszłam zamiast ciebie.
Można było się domyślić, że sprawi to problem. Nie, to nie był problem. Wręcz przeciwnie. Powiedzieli, że to dowód, że świetnie sobie radzisz jako patron. Zabrali mnie do innego pokoju i zadali kilka pytań. Jakich pytań? O takie ogólne. Czy jestem zadowolona, co jemy, gdzie byliśmy i co mi się najbardziej podobało. Chcieli informacje z pierwszej ręki. A, rozumiem, to niezbyt dobrze. Możesz wyjaśnić? Zadzwoniła do mnie osoba nadzorująca. Wyjaśnić co? Dlaczego twoje raporty różnią się od wywiadu z Misty? Z tego co mówiła, są daleko ponad program. Dlaczego ty? Trudno powiedzieć. Kalesony. A była mowa, żeby się nie przywiązywać do nich. Nie dałem rady. Słuchaj, wiem jak to jest. Ze mną też tak było. Wciąż za nimi tęsknię. Co mam teraz zrobić? Dam sobie... Co mam teraz zrobić? Ja nie chcę, żeby sobie szły. Nie, nie, jeszcze nie! Jeszcze tyle rzeczy przede mną. Jak wyglądał twój pierwszy kontrakt? Dobra, posłuchaj. Masz 1,5 miesiąca. Zabierz się gdzieś. Gdzieś, gdzie nawet ty nie byłeś. Stwórzcie dobre wspomnienia. Okej, coś się wymyśli. Mam napisać poprawny raport? Nie przejmuj się. Wywiad Misty jest o wiele bardziej wartościowy. Super, to po co w ogóle je robić? No wiesz, procedury, ja za to odpowiadam. Naprawdę dobrze sobie radzisz jako patron. Tak trzymaj. Dzięki. Ej, nie przejmuj się, będzie dobrze. Co do... Obudziłem się i... Dla wszystkiego najlepszego! Dla najlepszego patrona! Co zrobiły? Wy zrobiłyście to same? Nie masz piekarnika, ale coś wymyśliłyśmy. To wafelki przekładane kremem i tofi. Zrobiłem się totalnie głodny w tym momencie. Nie musiałyście. Naprawdę, nosek mnie zaswędział aż. Nie chciałyśmy widzieć cię smutnego, więc wpadłyśmy na pomysł zrobienia ciasta. Dziewczyny, jesteście najlepsze. Za chwilę tu posprzątamy. Jak uroczo, jeszcze 2 tygodnie. Potem pojadą do innego miasta, innego patrona. Ktoś, kto pomoże im ze studiami, jeśli się na nie zdecydują. Ale to nie będę ja. Nie, jak 2 tygodnie? Tylko 2 tygodnie? Jedziemy na wycieczkę, pojedziemy na plażę, więc weźcie swoje stroje kąpielowe. Na pewno plaża, tak! Chcę, byśmy pojechali razem i dobrze się bawili. Poza tym już niemal koniec lata, więc wykorzystajmy to. Nigdy nie widziałam plaży, będzie super, zobaczysz. Ja to chcę od pierwszego odcinka. W końcu to dostałem, a więc to tym bardziej powód, by jechać. Znaczy dostałem już basen, co prawda, ale na plażę bardziej czekałem. No, to co myślicie? Jeśli to nie jest dla ciebie problem, myślę, że możemy. Świetnie! Pójdę zarezerwować nam pokój w hotelu. Pokój w hotelu? W tym momencie nie obchodzi mnie cena. Jeśli będą szczęśliwe, chcę, by mnie zapamiętały. A ja chcę je zapamiętać. Nie no, to nie może się tak skończyć. Jedziemy za kilka dni. Będziemy mieć jeszcze trochę czasu, jak wrócimy. Pojechaliśmy tam autobusem. Dziewczyny siedziały przede mną.
Daleko jeszcze? Jeszcze chwila. Daleko jeszcze, tak? A nie, myślałem, że o to samo zapytać. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę morze. O, są tam ryby? No pewnie. Ryby, meduzy, meduzy, nie dotykaj meduz. Może zobaczymy żółwie, jeśli będziemy mieć szczęście. Ja kiedyś przez przypadek zetknąłem się z meduzą. Ała, boli. I co jeszcze możemy zrobić? Na pewno zjeść jakieś lody. No przestań gadać ciągle o jedzeniu. Na początku myślałem, że to będzie straszne. A jechać tak daleko. Ja też. Ale jeśli jesteś z nami, to wszystko, możemy być gdziekolwiek i robić cokolwiek. Ojoj. Proszę, nie mówcie takich rzeczy. Miło to słyszeć, ale nie możecie cały czas na mnie polegać. Musiały to widzieć na mojej twarzy. Będziemy się świetnie bawić razem. Będzie super. Mamy tylko 2 tygodnie, ale będzie super. Niedługo dotarliśmy do naszego celu. I... Wow, to jest morze. Tak, to jest morze. Widzę je. Ja też. Jest tam. No jest, jest! Chodźmy najpierw do hotelu, dobrze? Wybrałem najlepszy hotel w okolicy. Zameldowaliśmy się i poszliśmy do naszego pokoju. Ojoj, to nasz pokój? Dlaczego oddzielne łóżka? Tylko dla nas? Jest pięknie. Łóżka wyglądają na bardzo wygodne. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę wasze reakcje na widok plaży. What, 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 what? Co tutaj się dzieje? Co to za ujęcia? Co to za ujęcia? No chodź, woda jest świetna. <laughs> Haha, jest fajnie. Idź do nich. Może później. Idź do nich, idź do nich. Tak, tak, już idę. To zupełnie coś innego niż basen. Dokładnie. Cieszę się, że wam się podoba. Bardzo dziękujemy, że tu przyjechaliśmy. To jest niesamowite. Cóż, chciałem, byście doświadczyły takich rzeczy. Lato już prawie się skończyło, więc jest to wiele mniej ludzi niż zazwyczaj. Czy plaże są popularne? Bardzo. Gdybyśmy byli tu miesiąc wcześniej, jedyne co byście widziały to ludzie. Nie mogę w to uwierzyć. A jednak, znaczy widziałyśmy zdjęcia, ale nie kłamię. Naprawdę, chciałabym tu jeszcze kiedyś z tobą przyjechać. Ja też bym chciał, ale koleżanko, nie zapowiada się na to. Mamy tylko 2 tygodnie. Też mi się, nawet teraz mniej niż 2 tygodnie. Cieszę się, że tu przyjechaliśmy. Dziewczyny wyglądają na zadowolone. Co zrobię, jak już nikt nie będzie? No przestań być już taki przygnębiony. Patrzyłem na 2 króliki bawiące się w wodzie. Chyba trzeba będzie wrócić do pracy albo znaleźć nową. Może w centrum asymilacji królików. Kalesony! Chodź, pobaw się z nami, kalesony! Już idę. Zabrałem ze sobą piłkę. To było takie fajne! Tak, zgadzam się. Chcecie przejść się po plaży i mieście po obiedzie? Tak, poproszę. Poszliśmy coś zjeść w hotelu, a następnie poszliśmy na spacerek wieczorny. Możemy przejść się plażą do miasta obok. Jutro jest tam festiwal z okazji zakończenia lata. Tak, widziałam plakaty. O, to dobry pomysł. Powoli wracaliśmy do naszego hotelu.
I... Wow! Cudownie. Nosek aż mnie zaswędział. Wygląda zupełnie inaczej nocą. Sposób, w jaki księżyc odbija się w wodzie. Tak, jest bardzo ładnie. To znowu nastała cisza. No przestańcie być tacy przygnębieni. Kocham cię, kalesony. Co to? Co? Jak? Ja też. Kalesony. Ja też was kocham, dziewczyny. Dlaczego to teraz mówicie? Jakoś tak miałam ochotę. O. Tak wiele dla nas robisz. A my czujemy, że nie robimy za wiele. O czym mówicie? Jesteście naprawdę cudownymi królikami. Fajnie byłoby tak dalej żyć. Zgadzam się, to by było miłe. Ale mogłybyśmy wrócić po uzyskaniu obywatelstwa? To by oznaczało, że będziemy mogły robić cokolwiek, gdziekolwiek chcemy. Przywitam was z otwartymi ramionami. O każdej porze. Tylko poczekaj! Na pewno? Coś mi się wydaje, że już nie wrócą. Chociaż nie wiadomo nigdy. Zostaniemy najlepszymi królikami, jakimi możemy. Wiem, że tak będzie. Wracajmy do hotelu. Robi się późno. Możemy stąd zobaczyć plażę. O, czy jutro też będziemy się tak dobrze bawić? Mogłabym w kółko powtarzać ten dzień. No, na pewno będzie fajnie. Okej, chodźmy spać. Jutro czeka nas długi dzień. Co się dzieje? Spojrzałem w lewo. Spojrzałem w prawo. Dziewczyny. Kalesony, chciałabym loda. Co? Czekoladowego. Aha, okej. Kalesony, co to jest za urocze zwierzątko? Kiedy weszłyście mi do łóżka? Ten jaki haremik sobie zrobił. Było ciemno. Popatrzyłem na telefon. Jeszcze nawet nie było 8:00. Wstałem. Ciemno na zewnątrz. O, pogoda jest nad morzem często jest nieprzewidywalna, ale to znaczy, że nie możemy zrealizować naszych planów. Ojoj. Co teraz zrobimy? Ach, złe chmury przychodzą i psują naszą wycieczkę. O, złe chmury. Nic na to nie poradzimy. Sprawdzałem prognozę pogody. Szanse na chmury i deszcz były bardzo niskie, ale jednak mamy pecha. Miałem nadzieję, że to się nie stanie. Przepraszam. Naprawdę. Za co przepraszasz? Nikt nie kontroluje pogody. No właśnie, kolego, nie zadręczaj się czymś takim. Wciąż możemy się dobrze bawić. No i będziemy się dobrze bawić. Tak długo, jak jesteśmy razem. Jak uroczo. Mamy tutaj telewizję. Myślicie o tym, co ja? No to zaczynajmy! I wzięliśmy... Czekaj, weźmy kąpiel i ubierzmy się. No nie, jesteśmy na wakacjach. Okej, wzięliśmy sobie słapa i graliśmy sobie na słapie. Pogoda była jeszcze gorsza, ale nam to nie przeszkadzało, graliśmy sobie na słapie. Chyba już wystarczy tego grania. Tak, co za dużo to niezdrowo. I postanowiliśmy, że pójdziemy do oceanarium. To jest dobry wybór. No, bardzo dobry wybór. Padał deszczyk, więc To miejsce jest adekwatne. Jesteśmy w oceanarium! Patrzcie, patrzcie, rybki, tu, tam, fajnie, cudownie. Widziałem dokładnie ten gatunek wczoraj. Tak się zastanawiam. Czy to w porządku, że są trzymane w zbiornikach? Teraz ja się zastanawiam. Chyba tak. Znaczy, są pod stałą opieką. Obsługa wie, czego każdy gatunek potrzebuje, ale zgodzę się, niektóre zbiorniki mogą być za małe. Kiedy się pomyśli, jak wielkie jest morze. Czy tu są tylko rybki? Nie, znajdziesz też inne gatunki. Popatrzcie, tutaj są krewetki. A widziałam je w telewizji. O, to wszystko jest cudowne. <laughs> Cieszę się, że wam się podoba. Ojoj, jak cudownie, jak uroczo. Wow, czy to prawdziwe? Tak, to chyba największy zbiornik tutaj. Byliśmy w podwodnym tunelu. Nad nami pływały różne zwierzęta. Ojoj, czy to jest rekin? Na to wygląda. Jest uroczy. Tak jest. Patrzcie, żółw! Prawdziwy żółw! No, czy to jest płaszczka? Zdecydowanie. Wygląda na to, że nie ma więcej rybek. Wychodziliśmy do muzealnej części budynku, ale to też jest ciekawe. Model łodzi podwodnej. I tak oto spędziliśmy razem cudowny czas. Widzieliśmy wiele różnych zwierząt. Część z muzeum też była interesująca. Nawet jeśli pogoda była zła, dobrze się bawiliśmy. To coś, czego nigdy nie zapomnę. Ja tak samo. To było bardzo ciekawe widzieć to wszystko z tak bliska. No i w ten sposób był ostatni dzień naszych krótkich wakacji. Na szczęście pogoda była ładna. Ścigajmy się do wody! I tutaj, moi drodzy, zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Ostatni dzień wakacji. Ostatni czas z naszymi dziewczynokrólikami. Co się wydarzy? Czy zostaną, czy pojadą, bądź te ostatnie może dni razem sprawią, że coś się takiego fajnego wydarzy. Może uciekniemy jeszcze z tymi dziewczynami gdzieś, nie wiem, może się wydarzyć właściwie wszystko. Tymczasem to by było tyle na dzisiaj, ja się z wami żegnam, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę i widzimy się w kolejnym, prawdopodobnie ostatnim albo przedostatnim odcinku z Usagiri już niebawem. Trzymajcie się, hejos!